Dobrze, to pierwsze pytanie, czy został pan przesłuchany, w jakim charakterze?
Tak, zostałem przesłuchany w charakterze podejrzanego. Państwo przecież wiecie, że jestem dyżurnym przestępcą Rzeczypospolitej. Więc zostałem przesłuchany w charakterze podejrzanego. Przedstawiono mi nowe zarzuty związane z pojawieniem się w sieci w dniu wczorajszym tych pozostałych ośmiu tomów akt. Prokuratura będzie rozważała mm, zmianę środków zapobiegawczych w tej sprawie. Być może będą stosowane ostrzejsze. Decyzji w tym zakresie jeszcze nie ma. No i tyle. Cieszę się, że pokazałem polskiemu społeczeństwu od środka to postępowanie karne w sprawie nagrań i podsłuchów pana Falenty i kelnerów. Cieszę się, że powstała dyskusja społeczna, bo jeśli nawet w tej sprawie niczego nie osiągniemy, my, społeczeństwo i również i państwo, bo jesteście częścią tego społeczeństwa, to będzie to nauczka dla prokuratury, żeby w przyszłości w takich sprawach jednak przykładać się do pracy. Ja też mam informacje niepotwierdzone, że w związku z ujawnieniem tych akt i wnioskami, które wyprowadził pan Stonoga, rozważane są, rozważane jest postawienie zarzutów również osobom publicznym. No i z tego co wiem, jeszcze dziś w późnych godzinach wieczornych, chyba w tej prokuraturze zdaje się, będą stawiane zarzuty bardzo znanej osobie.
Komu takiemu?
Nie wiem, nie znam się, zarobiony jestem.
Co z tymi materiałami, które pan przyniósł w jakikolwiek sposób potwierdza?
Przedmiotowe postępowanie karne w sprawie Zbigniewa Stonogi przestępstwa z, z artykułu dwieście czterdziestego pierwszego nie obejmuje tych rzeczy. Natomiast po pobieżnej analizie tych materiałów ja tylko Państwu mogę powiedzieć, że niczego nie będę publikował, bo Polska mogłaby na tym wszystkim zbyt dużo stracić.
A prokuratorom...
Nie teraz.
Pokazał pan prokuratorom to, co pan ma?
Nie komentuję tej sprawy.
E, Jeszcze mam jedno pytanie. Rozumiem, że nie przyznał się pan do stawiania zarzutów.
Nie przyznałem się, bo niczego nie upubliczniłem.
A dlaczego pan zmienił zdanie w sprawie tego tajnego aneksu do, do, do B B S w ciągu tej godziny?
Nie komentuję tego. Dużo ludzi mogło, dużo ludzi mogłoby naprawdę doznać poważnej krzywdy. Również ludzi, którzy w tej chwili na rzecz Polski pracują poza granicami.
Ale to godzinę temu pan mówił coś innego, więc pytam, skąd ta zmiana optyki?
No, optykę zazwyczaj w życiu poprawia nam zdobywanie wiedzy i wyprowadzanie z tej wiedzy wniosków. Nie zbyt dużo ludzi byłoby narażonych na pewne kwestie. Czekamy, czeka, ja zaczekam, co na to o tym wszystkim powiedzą specjaliści, do których się zwrócę z prośbą o, o analizę tego wszystkiego i ewentualne skutki. W sytuacji, gdybym ujawnił coś, co jest tajne, mimo że nie ma pieczątek, i czy, bo jeśli to komukolwiek w Polsce by zagrażało, to oczywiście nikt się niczego nie dowie, ale sytuacja zdaje się być poważna.
E, Zostawił pan, rozumiem, ten aneks.
Nie komentuję tej kwestii.
A o tych środkach zapobiegawczych co, co prokurator mówił, że będzie rozmawiał?
To przecież ja nie jestem rzecznikiem prokuratury. Prokurator powiedział, że, być, że istnieje możliwość zastosowania innych, surowszych środków zapobiegawczych. Dziękuję Państwu bardzo.